Witam Państwa. Godzina 20. Zaczynamy medytację. Dzisiaj będzie pod tytułem Absolutna wolność. Mogę wszystko. Jaki jest cel i korzyści tej medytacji? Pozwala otworzyć się na poczucie nieskończonej wolności i mocy twórczej. Pomaga uwolnić się od ograniczających przekonań, wzmacnia pewność siebie i otwiera umysł na nieograniczone możliwości. Regularna praktyka buduje wewnętrzną siłę i harmonię. Zaczynamy. Znajdź spokojne, komfortowe miejsce. Usiądź wygodnie na podłodze, poduszce lub krześle z prostym kręgosłupem. Zamknij oczy i wykonaj kilka głębokich oddechów. Wdech przez nos, wydech przez usta. Poczuj, jak ciało się rozluźnia. 4 razy, proszę bardzo, wykonujemy. Skieruj uwagę na swój oddech. Wdychaj lekkość i wolność, a wydychaj napięcie i ograniczenia. Powtarzaj w myślach. Z każdym oddechem uwalniam się od ograniczeń. Wdycham wolność i nieograniczone możliwości. Jeszcze raz 3 razy oddychamy. Wyobraź sobie bezkresne niebo. Poczuj, że jesteś jak ptak, lekki, wolny, nieskrępowany. Możesz unosić się, dokąd tylko zapragniesz. Powtarzaj w myślach. Jestem absolutnie wolny. Mogę wszystko.
Wyobraź sobie, że osiągasz wszystko, czego pragniesz. Nie ma żadnych przeszkód. Wszystko jest możliwe, bo ty kreujesz swoją rzeczywistość. Poczuj radość, spokój i dumę z tego, co osiągnąłeś w tej wizji. Powtarzaj: jestem twórcą mojego życia. Wybieram wolność i możliwości. Powoli zacznij kierować uwagę na swoje ciało i otoczenie. Porusz delikatnie palcami u rąk i stóp. Otwórz oczy, zachowując sobie poczucie wolności. I na zakończenie jeszcze 3 wdechy i wydechy. Tak doszliśmy do końca tej medytacji. Co daje ta medytacja? Rozwija wiarę w siebie, otwierasz się na możliwość realizacji każdego celu. Redukuje lęk i stres, uwalniając się od ograniczających myśli, zyskujesz spokój. Poszerza perspektywę. Uczysz się myśleć szerzej, bez barier i wątpliwości. Pobudza kreatywność. Wspiera proces twórczego rozwiązywania problemów. Wykonuj tę medytację przez 10 minut dziennie, aby wzmocnić poczucie wewnętrznej wolności i nieograniczonego potencjału. Dziękuję za wysłuchanie tej medytacji. Jak zwykle proszę polubić, subskrybować naszą telewizję Iskra Życia TV. I ponownie dziękuję za liczne Państwa komentarze i propozycje nowych medytacji. Piszcie nadal. Dni jest bardzo dużo, więc wszystkie propozycje na pewno wykorzystam. Zapraszam jutro na godzinę 20 na kolejną przepiękną medytację. A teraz się z Państwem żegnam, życząc spokojnego wieczoru i pięknej, barwnej nocy. Mówiła Ewelina Benberger. Dobranoc.